Mile zaskoczony jestem tym, że dostałem to wyróżnienie. Myślę, że ta nagroda sprawi, że dostałem takiej trochę większej motywacji do dalszego działania, dalszego treningu i no, cieszę się bardzo. Trenowałem ciężko. Myślę, że w tym roku jeszcze więcej trzeba pracy włożyć w to, w ten sport i w to, co dalej ze mną będzie, żeby dostać się do pierwszego zespołu.
Tak, zaskoczony, ale bardzo miło zaskoczony i chciałem powiedzieć, że odbieram tą nagrodę jako dowód uznania czy wyróżnienie dla całego mojego sztabu trenerskiego. Tutaj myślę o Kubie Kuli, o Robercie Mazurze, czy Przemku Smolińskim i Patryku Tylskim. Ale też odbieram jako wyróżnienie dla dobrej postawy zespołu w tej rundzie i cieszę się, że kibice, czytelnicy i kapituła to zauważyła i doceniła. Jest mi bardzo miło i bardzo się cieszę z tego wyróżnienia. I kibice z utęsknieniem czekają na sukcesy. My robimy wszystko ze swojej strony, żeby takie nadeszły. Czeka nas trudna praca i tutaj apeluję o cierpliwość w tym momencie do kibiców, do wszystkich. Myślę, że ona w końcu przyniesie pożądany efekt, jakim jest osiągnięcie celu, który sobie zakładamy.
Zaskoczony strasznie, bo tak szczerze mówiąc, ja nawet nie wiedziałem, że jest taki plebiscyt tutaj tworzony. No i tak przyszedłem, spodziewałem się jakiegoś miejsca, nie wiem, może w pierwszej piątce, może gdzieś. Wiem, że piłka jest popularnym sportem, także spodziewałem się, że Truszkin to wygra, czyli ulubieniec wszystkich kibiców, tak? Bramka w Stalowej Woli, ale jestem w szoku.